Czy każdy dobry informatyk musi znać się na algorytmice? Czy problem P versus N P zostanie w końcu rozwiązany i kiedy? Czy z badań w ramach grantów w wysokości jeden i cztery dziesiąte miliona euro skorzystają politycy? Na te i inne pytania znajdziesz odpowiedzi w tym podcaście. Zapraszamy do wysłuchania.
Jeśli ja zrobię dobre zajęcia, jeśli kogoś przekonam, że algorytmika jest ciekawa, to może gdzieś na koniec z tych dwustu osób, które zaczynają studia, będzie jedna osoba, która będzie chciała zrobić doktorat. Jeśli ta jedna osoba raz na parę lat się znajdzie, to znaczy, że to wsparcie dydaktyki dla moich badań jest istotne. Im komuś lepiej idzie nauka, tym być może powinien mieć możliwość się na niej bardziej skupić. Jest klasyczne twierdzenie Gibbarda Satterthwaite'a, które mówi, że każdy system wyborczy, absolutnie każdy, jeśli tylko jest deterministyczny i spełnia jakieś takie elementarne warunki, to tworzy sytuacje, w których wyborca zamiast oddać uczciwie głos, powinien skłamać. I wtedy osiągnie lepszy efekt.
Serdecznie witamy w podcaście S F I. Dziś naszym gościem jest profesor Piotr Faliszewski, znakomity dydaktyk i świetny naukowiec, laureat wielu nagród, między innymi Nagrody Naukowej czasopisma Polityka w kategorii nauk technicznych, również Nagrody Naukowej przyznanej, przyznawanej przez Fundację Humboldta. Dodam jeszcze, że profesor Piotr Faliszewski jest również na stanfordzkiej liście najczęściej cytowanych naukowców, a w grudniu otrzymał grant E R C w wysokości jeden i cztery dziesiątych miliona euro, przyznawany przez organ Unii Europejskiej promujący najlepsze z najlepszych badań naukowych. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za, za przyjęcie naszego zaproszenia. Dzień dobry.
Dzień dobry i oczywiście bardzo dziękuję także za zaproszenie.
Mhm. Co dodałby pan jeszcze do takiej prezentacji?
Cóż, ja chyba bym nie dodał nic, poza tym, że powiedzmy ze swoich osiągnięć akurat tych dwóch procentach, procentów listy stanfordzkiej bym nie wymieniał, ponieważ cytowania są w nauce ważne, ale nie są najważniejsze i znam wielu świetnych naukowców, których uważam za dużo zdolniejszych i osiągających dużo więcej, którzy na przykład tych cytowań mają mniej, więc to akurat no, cytowania są, mają jakieś tam znaczenie, ale, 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 ale no, nauka to nie jest konkurs pięk- piękności, więc e, tym możemy się przejmować jakby mniej. Ważniejsza jest merytoryka i zawartość e, naukowa prac, które tworzymy.
Mhm, dobrze, teraz przejdziemy do pierwszej sekcji naszej rozmowy. Zastanowimy się tutaj właśnie nad tym, czy informatyk może być naukowcem i pewnie już domyślacie się, że tak. Zacznę tutaj od osobistego pytania.
Co sprawiło, że wybrał pan właśnie specjalizację w dziedzinie algorytmiki oraz teorii obliczeń i złożoności obliczeniowej, podczas gdy obecnie chyba najbardziej modne wydają się być sztuczna inteligencja, zagadnienia inżynierii oprogramowania, czyli powiedzmy coś w stylu systemów rozproszonych, albo metody numeryczne, czyli wykorzystanie mocy obliczeniowej w innych naukach. A pan, zdaje się, wybrał tę mniej popularną dziedzinę informatyki, prawda?
To na pewno mniej popularną, w tym sensie mniej, mniej osób się nią zajmuje, ale być może też z tego powodu trochę bardziej atrakcyjną, bo takie rzeczy niszowe potrafią kusić. Natomiast powód był bardzo prosty i moim zdaniem taki, jaki kieruje bardzo wieloma młodymi osobami, no, kiedy podejmują takie decyzje. No bo kiedy się jest młodym, to w zasadzie człowiek tak do końca nie wie, czym warto się zajmować. Coś go pociąga, coś go, coś go niekoniecznie pociąga, ale bardzo często najważniejszy jest dobry nauczyciel i dobry mentor. A w moim przypadku takim mentorem był człowiek, który przede mną uczył teorii obliczeń i złożoności obliczeniowej na A G H, doktor Janusz Jarosz, na którego wykłady chodziłem i tam, że tak powiem, on potrafił naprawdę dobrze wytłumaczyć, dlaczego teoria obliczeń i złożoności obliczeniowej to jest ważna rzecz, dlaczego to jest ciekawe, dlaczego to jest fascynujące, że możemy się naraz zajmować wszystkimi algorytmami dla danego problemu, co takiego ciekawego jest w tej N P zupełności. Więc to, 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 był, to, była, to była w zasadzie rola jednej osoby, która przedstawiła ten temat w sposób tak atrakcyjny, że chciałem się tego uczyć dalej sam. Potem pisałem pod jego kierunkiem pracę magisterską, kupowałem podręczniki, w tym podręcznik mojego promotora mojej pracy doktorskiej, którą czytając znajdowałem w niej różne drobne oczywiście błędy. Wysłałem mu maila, że świetna książka, ale zobacz, tutaj, tutaj zrobiłeś, napisałeś jedna druga, druga zamiast jedna trzecia. No, to były mniej więcej tego typu błędy. Na co dostałem odpowiedź? Tak, masz rację. Chcesz być moim doktorantem? No i tak to się zaczęło.
No to rzeczywiście piękny początek. Ale tutaj zwrócę właśnie do kwestii dydaktyki. Na Akademii Górniczo-Hutniczej zajmuje się pan profesor z jednej strony właśnie pracą badawczą, a z drugiej strony również dydaktyką. I czy te obszary są konkurencją dla siebie, czy właśnie łączą się?
No, biorąc pod uwagę, że jesteśmy na studenckim festiwalu informatycznym, to tak podejrzewam, że, że chcieliby, chcieliby Państwo usłyszeć odpowiedzi, że się łączą, natomiast ja bym powiedział, że, że jednak konkurencji jest więcej. Ponieważ no, każdy z nas ma skończoną ilość czasu w ciągu dnia, a powiedziałbym, że większość naukowców, czy większość osób pracujących na uczelni wybrała uczelnię dlatego, że chce się zajmować badaniami, A dydaktyką, no dydaktyka jest fajna, to, to sprawia przyjemność, to może być satysfakcjonujące, ale jednak na ogół, na koniec dnia jest to, że takiego brzydkiego anglicyzmu użyję, jest to w jakimś sensie dodatek. Co więcej, uczelnie bardzo wyraźnie to swoim pracownikom mówią w ten sposób, że rozliczają nas z wyników naukowych, a, a niekoniecznie z tego, czy, czy umiemy dobrze uczyć, czy nie.
Mhm.
Więc tutaj ten, ta walka o czas niewątpliwie jest zawzięta. Natomiast oczywiście nie jest tak, że jest to tylko konkurencja, bo jak sam powiedziałem, no mnie mój mentor zdecydował tak naprawdę o mojej ścieżce naukowej, bo zainteresował mnie czymś. Znaczy, może nie zdecydował w pełni, ale jednak miał ogromny wpływ. Więc jeśli ja zrobię dobre zajęcia, jeśli kogoś przekonam, że algorytmika jest ciekawa, że teoria obliczeń jest fajna, to może gdzieś na koniec z tych dwustu osób, które zaczynają studia, będzie jedna osoba, która będzie chciała zrobić doktorat pod moim kierunkiem. I, i nawet i jeśli ta jedna osoba raz na parę lat się znajdzie, to znaczy, że, że, że już to wsparcie dydaktyki dla moich badań jest istotne. A poza wszystkim dydaktyka, no dydaktyki ma, znaczy podejrzewam, że większość osób pracujących na, na uczelniach polskich będzie uważała, że uczy za dużo. Ja jestem oczywiście jedną z nich. Natomiast to nie zmienia faktu, że w, w małych ilościach dydaktyka jest naprawdę przyjemna.
Mhm. A pańscy studenci chcą wiedzieć, jaka jest pana ulubiona gra mobilna i dlaczego jest to Angry Birds? <laughs>
Ha. Znaczy Angry Birds jest fajne e, i niewątpliwie e, jest to zapewne nawiązanie do zwyczaju rzucania takim Angry Birdem w studenta, e, studentów. Natomiast e, ulubioną grą mobilną jest tak naprawdę, nawet nie wiem jak ta gra się nazywa, ale to jest coś takiego, że układam jakieś kawałeczki czegoś na planszy i jak ułożę je wszystkie w linii, to one znikają. I, i faktycznie to jest jedyna gra mobilna, która wytrzymała na moim telefonie dłużej niż, czy w tym momencie to już chyba z pięć, dziesięć, no nie, dziesięć lat to nie, ale z pięć lat przynajmniej.
Mhm.
Natomiast e, rzucanie pluszowymi zabawkami Angry Birds w studentów e, nie wzięło się z, z gry mobilnej, natomiast wzięło się z faktu, że w pewnym momencie stała się e, dla mnie szalenie irytująca fakt, że, że wykład jest czymś, co jest jednostronne. Że mówię do studentów, pytam się, czy rozumieją i oni wtedy tak mądrze patrzą, ale w zasadzie się nie odezwą. E, I to jest zrozumiałe, bo w sytuacji, kiedy jesteśmy jeden na wielu, no to ja mogę zadać pytanie, ale nikt nie czuje się w obowiązku na nie odpowiedzieć.
Mhm.
I na którymś z wykładów w pewnym momencie w jakiejś takich przypływie, nie wiem, czy, czy talentu, czy złości, czy, czy emocji, powiedziałem, jak nie będziecie odpowiadać, to kupię sobie pluszową zabawkę i będę nią w was rzucał.
I po zakończonym wykładzie stwierdziłem, że w zasadzie jest to niezły pomysł, bo to zamienia relację jeden do wielu na jeden na jeden. I rzeczywiście poszedłem do sklepu, kupiłem sobie takiego Angry Birda, bo wy... znaczy z bardzo prostego powodu, ponieważ Angry... ty, tymi zabawkami się dobrze rzuca. Więc jak trafię kogoś w głowę, to nie zrobię za dużej krzywdy. Jak, no, jest to, nie, nie ma żadnych twardych elementów. To jest po prostu bardzo praktyczne.
Czyli względy praktyczne zadecydowały o wyborze za- y, zabawki. Rozumiem.
Tak jest.
Ale wróćmy do poważnych tematów. Czy mianowicie w nauka w Polsce, w nauce w Polsce poświęca się wystarczająco dużo uwagi? Czy jest za dużo jednak tej dydaktyki, czy, czy jednak po-, wystarczająco się poświęca uwagę nauce?
To jest trudne pytanie, bo podejrzewam, że są osoby, dla których ten miks jest dobry. Myślę, że większość osób chciałaby mieć trochę mniej dydaktyki, no bo jednak trudno jest w sytuacji, kiedy nie można się przez dłuższy okres czasu skupić na, na jednym temacie naukowym, to, to bywa to utrudnione. Natomiast być może pewnym rozwiązaniem byłoby tak naprawdę stworzenie jakiegoś takiego ciągłego spektrum możliwości. Powiedzmy na takiej uczelni typu Research One, czyli na czołowych uczelniach naukowych w Stanach Zjednoczonych, profesor na ogół prowadzi jeden przedmiot w semestrze, to, a to oznacza, że prowadzi wykład do tego przedmiotu. Czyli ma w przeliczeniu mniej więcej trzy godziny dydaktyczne w tygodniu. No, profesor w Polsce ma sześć, adiunkt ma osiem. Więc to, to daje taką skalę porównawczą. Natomiast z drugiej strony oczywiście są też na świecie, w Stanach, gdziekolwiek indziej, uczelnie, gdzie taki prowadzący będzie miał tych godzin dużo więcej niż w Polsce. Więc generalnie rozwiązaniem raczej powinno być coś, co pokazuje, że im, im komuś lepiej idzie nauka, tym być może powinien mieć możliwość się na niej bardziej skupić.
Mhm.
Więc myślę, myślę, że to by było dobre rozwiązanie, natomiast e, oczywiście problem jest też taki, że w tym momencie, no przynajmniej w informatyce, e, potrzebujemy więcej osób, które byłyby w stanie jej solidnie uczyć.
No właśnie, zawsze jest problem popytu i podaży. A ja się teraz z-, z-, zwrócę w stronę grantu właśnie z E R C. jeden i cztery dziesiąte miliona euro. Na co można wydać takie duże pieniądze w informatyce, w badaniach informatycznych?
Czy odpowiedź jest jedna? Na ludzi. E, bądź co bądź, e, znaczy to w zasadzie wszędzie w Europie jest, e, jest ten sam, ten sam problem, ale w Polsce i w krajach, powiedzmy, dawnego bloku wschodniego jest on bardzo wyraźny. My jesteśmy takim społeczeństwem jeszcze cały czas trochę na dorobku. Więc jeśli student informatyki, kończąc studia, ma możliwość za ogromne pieniądze pójść do przemysłu, i uniezależnić się od rodziny albo nawet jej pomóc, wesprzeć, bardzo wyraźnie poprawić swój status materialny, to co może, na co może sobie pozwolić. Albo może zostać na uczelni z niepewną perspektywą, ile będzie, nie wiem, czy odniesie sukces, czy nie, czy mu się to przyda, czy nie. I jednocześnie że ze świadomością, że tam gdzieś z boku uciekają mu takie pieniądze. No to jego decyzja jest trudna. Nawet wtedy, kiedy naprawdę ma ochotę te, prowadzić te badania, to jest to, no to, to tak naprawdę studia doktoranckie są luksusem. Więc w sytuacji, kiedy dostajemy dobre finansowanie, to oznacza, że w końcu możemy, i to jest absolutnie jasne, że, nie zapłaci, że, że, na, że naukowcy nie powinni zarabiać tyle, co w firmach. Że te, te pieniądze powinny być mniejsze. Ale powinny być przynajmniej takie, żeby człowiek nie miał wrażenia, że traci coś, coś bardzo dużego, żeby to ryzyko mu się jednak było mniejsze i, i w wypadku, no, żeby po prostu lepiej się czuł z tym wszystkim. Więc, więc zdecydowanie środki w takich grantach w przytłaczającej większości idą na ludzi, na to, żeby zapewnić im po prostu dobrą sytuację na tej uczelni.
Mhm. No to mamy nadzieję, że ten grant i kolejne poprawią tą sytuację. A teraz przechodzimy do drugiej części naszego podcastu. Teraz porozmawiamy o pańskiej dziedzinie badań naukowych, czyli to jest chyba głównie o algorytmach wyborczych i obliczeniowej teorii wyboru społecznego. I pierwsze pytanie w tej kategorii: jakie będą badania prowadzone w ramach tego grantu?
Tak jest. No więc wybory, przede wszystkim jak, jak tylko ktoś słyszy, że zajmuje się wyborami, to jest natychmiast politycy, plakaty i jak to, kto będzie kolejnym prezydentem. No więc ten grant przede wszystkim nie dotyczy polityki. Tu jest ta cała dziedzina podejmowania decyzji wszelakiego polega na gromadzeniu preferencji różnych użytkowników. I tutaj może to być kwestia chociażby tego, jaki film rekomendować komuś. Ktoś powie, do tej pory podobały mi się ten, ten i ten film, co powinienem obejrzeć następnego. No i to teraz te wszystkie opinie osób, które oglądały podobne filmy, można potraktować jak głosy, można przeprowadzić wirtualne wybory i zaproponować coś. I może to być film bardzo podobny do tych, które on już widział, albo może być to film, który w jakiś mniej oczywisty sposób się łączy. To wszystko można zrealizować używając teorii wyborów. Ale oczywiście też jakieś decyzje są podejmowane na, w administracji niższego szczebla. No nie wiem, na, na uczelni należy wybrać elektorów, miasta organizują budżety obywatelskie.
To można powiedzieć, że to się jakoś tam z polityką łączy, ale tak naprawdę to, to są raczej kwestie optymalizacji życia w, i świata, w którym żyjemy. I to właśnie tego typu problemami będziemy się zajmować. Więc z jednej strony oczywiście tworzymy jakiś aparat matematyczny, który pozwala to modelować odpowiednio, który mówi, nie wiem, chociażby jakie eksperymenty prowadzić, jakie, jakich algorytmów szukać. A z drugiej strony mamy jakiś tam cień nadziei, że może kiedyś tam ktoś jednak kiedyś tego użyje.
Mhm. A czy algorytmy sztucznej inteligencji są zagrożeniem dla tych algorytmów tutaj rozwijanych w tych badaniach?
Moim zdaniem nie, bo to są, to są inne podejścia do, do podobnych kwestii. No powiedzmy, jeśli mamy budżet obywatelski, to mimo wszystko ludzie, którzy głosowali, chcieliby wiedzieć, ok, użyliśmy takiej metody, tak policzyliśmy głosy i, i dlatego właśnie kupujemy sobie w Krakowie trzy szybowce. Natomiast jeśli to sztuczna inteligencja powie, no tutaj mamy wasze preferencje, wygląda na to, że potrzebujecie lepszą ulicę i więcej ścieżek rowerowych. No nie, no to jednak ludzie będą chcieli te trzy szybowce, to jest oczywiste. Znaczy ja żartuję sobie w tym momencie, ale, ale chodzi o pewną przejrzystość.
Mhm.
Czyli to, co my możemy zapewnić, to metody, które są z jednej strony uczciwe, z drugiej strony jasne i w jakiś sposób gwarantujące dobre zachowanie się tych systemów.
Mhm. A chciałem się jeszcze zapytać, czy na przykład ludzie by mogli wziąć i głosować w taki sposób na budżet obywatelski, żeby zwiększyć wygranie swojego ulubionego projektu, na przykład głosując na ten, no, na ten, co nie ma żadnej szansy. Byłoby coś takiego możliwe? Da się przed tym zabezpieczyć?
Takie, takie sytuacje oczywiście mogą się zdarzyć. I co więcej, jest klasyczne twierdzenie Gibbarda Satterthwaite'a. Ono powiedzmy nie do końca się stosuje w tym przypadku, ale no bo chociaż, chociaż w jakimś sensie też, które mówi, że każdy system wyborczy, absolutnie każdy, jeśli tylko jest deterministyczny i spełnia jakieś takie elementarne warunki, to tworzy sytuacje, w których wyborca zamiast powiedzieć uczciwie, jak uważa, zamiast oddać uczciwie głos, powinien skłamać. I wtedy osiągnie lepszy efekt. Natomiast oczywiście kwestią jest taką, czy on będzie w stanie, czy ten wyborca się zorientuje, że jest w takiej sytuacji, czy będzie chciał tak zrobić. Natomiast takie możliwości są, że tak, one będą istnieć zawsze, tego się nie, nie pozbędziemy. To są, to jest prawo matematyczne.
Mhm.
Natomiast oczywiście są jeszcze inne ciekawostki, bo też to była akurat praca magisterska jednego z moich studentów, który akurat w, ty, w, tym, w tej pracy poszliśmy troszkę w stronę polityki, a mianowicie popatrzyliśmy na polskie wybory parlamentarne i zadaliśmy sobie proste pytanie. Mamy kraj podzielony na okręgi, okręgi wyborcze. W danym okręgu wyborczym można by przeprowadzić jakąś taką aktywniejszą kampanię i na przykład w jakiś sposób doprowadzić, że osoby, które głosowały na partię A, jednak zagłosują na naszą partię B. Czyli mamy taki niewielki transfer wyborców.
No i pojawia się pytanie, jak zrobić to optymalnie? Czyli powiedzmy, że chcemy, żeby pewna partia wygrała, jak optymalnie przenieść tych wyborców? I okazuje się, że raz, można to policzyć w czasie wielomianowym, a po drugie jest to zadziwiająco mała liczba, która powoduje istotne zmiany. To, e, pewna mała partia, która znajduje się w parlamencie, gdyby miała zostać, e, gdyby miała stworzyć rząd większościowy, to okazuje się, że wystarczy jej dodatkowe trzydzieści procent głosów. Czyli du- dużo, dużo poniżej pięćdziesięciu procent. No i taki mamy system wyborczy, w którym e, jest to możliwe. I nie jest to, i to, tak naprawdę nawet nie jest wada tego systemu, chociaż być może gdybyśmy mieli mniej okręgów wyborczych, to, to, to ta skala byłaby mniejsza. Ale jak widać, możemy sobie czasem policzyć takie rzeczy. Na szczęście politycy z tego nie korzystają. To z bardzo prostego powodu.
Mhm.
E, e, a z takiego, że no nasze, raz nasze obliczenia wymagają dokładnych danych i one raczej stanowią taką analizę post factum. A polityk chce wiedzieć, co zrobić tu i teraz, a nie co można byłoby zrobić w przyszłości, gdybym jednak wiedział, jak to jest.
Czyli nieuczciwi politycy raczej nie odniosą korzyści z tych badań.
Na szczęście jeszcze nie. Znaczy, z drugiej strony przyznam, że być może nawet dobrze by się żyło w kraju, w którym politycy rozumieją na, naukę na tyle, żeby to wykorzystać. Ale no, najwyraźniej jesteśmy bezpieczni od tej e, możliwości.
No cóż, zostawmy w takim razie politykę. Ale czy te badania mogłyby nam pomóc podejmować lepsze wybory osobiste, czy to jest tylko do takich wyborów społecznych?
To e, odpowiem żartem. Proszę śledzić moją karierę. Jeśli będzie się rozwijać dobrze, to znaczy, że najwyraźniej pomaga.
<laughs> Dobrze, będziemy obserwować. A teraz przechodzimy do trzeciej części naszego podcastu. Tutaj zastanowimy się nad tym, co musi umieć dobry informatyk. Pan profesor w swoich badaniach zajmuje się badaniami algorytmów, więc zgaduję, że w tej dziedzinie znajomość algorytmiki jest niezbędna. Stąd moje pytanie. Czy każdy dobry informatyk musi znać się na algorytmice?
No to przede wszystkim jest pytanie, kto to jest dobry informatyk? E, bo przede wszystkim no, większość dobrych informatyków nie jest naukowcami. E, natomiast e, czy no, zapewne mogą to być osoby pracujące w działach R and D, czy, czy może, może osoby tak po prostu programista w firmie. I takim osobom taka twarda matematyka nie jest koniecznie niezbędna. Chociaż powiedziałbym, że powiedzmy w tych działach badawczo-rozwojowych no może się jak najbardziej przydać. No jednak do, do firm typu Google, czy Microsoft, czy Facebook jednak idą osoby, które, które jakoś sobie z tą algorytmiką dobrze radzą i nawet jeśli nie, nie używają jej wiele w pracy, to ona jakoś świadczy o tym, że są to ludzie, którzy, którzy są w stanie myśleć w sposób, w sposób kreatywny.
Natomiast też w dzisiejszych czasach, w sytuacji, kiedy, gdzie uczenie maszynowe jest aż tak popularne, to moim zdaniem nastąpiła duża zmiana w tym, jak należy uczyć informatyków. Bo jeszcze do niedawna, te kilkanaście lat temu, było absolutnie jasne, że podstawą informatyki jest matematyka dyskretna. No i to ona w zasadzie poniekąd cały czas jest. Maszyna Turinga, algorytmy, to wszystko to, jest, to są procesy dyskretne. Ale uczenie maszynowe to jest matematyka ciągła. Czyli raczej to, to, to czego uczyli się fizycy, to, to nagle y, wszelkie myślenie statystyczne, to nagle zaczyna mieć ogromne znaczenie. Nagle y, i algebra, i analiza matematyczna nabierają zupełnie nowego wymiaru w informatyce. I to właśnie osoby, które są w stanie myśleć w ten sposób, nagle mogą się okazać skuteczniejszymi informatykami. Tak więc matematyka, znaczy matematyka niewątpliwie jest przydatna, ale e, tak samo przydatna jak zdolność kreatywnego myślenia, czy, czy znowu używając e, anglicyzmu, e, no myślenia outside of the box, czy jakiegoś nieszablonowego podejścia do, do problemów.
Mhm. Czyli jak najlepiej to rozwijać?
Jak najlepiej e, rozwijać podejście nieszablonowe? No, mierzyć się z trudnymi problemami. E, I nauczyć się zauważać, że człowiek od, nie wiem, jeśli człowiek od godziny myśli cały czas, jak to samo rozwiązanie ma zadziałać, to może to jest dobry moment, żeby sobie wyjść na spacer i, i sprawdzić, co mógłbym zrobić zupełnie inaczej, żeby dany problem rozwiązać. I jeszcze oczywiście pewna rzecz, znaczy z jednej strony wielu studentów lubi się uczyć, natomiast uczenie to jest zawsze wysiłek. Uczy, u, uczenie wymaga jakiegoś, no, chciałbym powiedzieć wręcz pewnego bólu. No, trzeba się, trzeba wziąć, złapać te neurony, poło- rozerwać, połączyć potem na, na nowo w inny sposób. E, więc w pewnym sensie jest, jest jasne, że to musi kosztować jakiś wysiłek, czy na ogół kosztuje wysiłek, a w każdym razie jest naprawdę wartościowe wtedy, kiedy kosztuje wysiłek. Więc też należy sobie szukać takich rzeczy, które nam sprawiają trudność, a nie te, które przychodzą łatwo. Chociaż oczywiście tutaj przesadzam, no bo w pewnym sensie, no bo jednak chcemy się zajmować tym, co lubimy, ale za każdym razem trzeba mierzyć trochę wyżej niż, niż poprzednio.
Mhm. Bardzo motywujące. A teraz takie osobiste pytanie trochę. Czy uważa pan, że właśnie problem P i N P zostanie roz-, rozwiązany kiedyś i jeżeli tak, to kiedy?
To jest ciekawe pytanie. Jedna z takich odpowiedzi pół żartem, pół serio, no, wymaga zastanowienia się, co to jest problem P versus N P. No P, czyli umiejętność rozwiązywania problemów. N P to jest umiejętność weryfikowania ich rozwiązań. Czyli gdyby P było równe N P, to by znaczyło, że e, fakt umiejętności weryfikacji dowodu jest równoważny umiejętności stworzenia tego dowodu. Czyli w szczególności, skoro no, zakładamy, że umielibyśmy, że gdyby taki dowód e, na przykład e, te, tutaj rozwiązujący tę kwestię by powstał, to my byśmy go zrozumieli. Ale gdyby ten dowód mówił, że P jest równe N P, to znaczy, że byłoby łatwo ten dowód stworzyć. A nie wyszło nam. E, więc wiele wskazuje na to, że, e, że jednak P jest różne od N P, a ponieważ jest różne od N P, to trudno będzie znaleźć dowód, który to pokazuje. To jest oczywiście taka, taka bardziej... E, to jest rodzaj zabawy umysłowej, to co, to co powiedziałem, a nie poważny argument. Ale w jakimś sensie to jest, no dla mnie jest to, to taka przyjemna, atrakcyjna myśl, że stworzenie tego dowodu jest trudne dlatego właśnie, że wynikiem jest P jest różne od N P. Wobec czego nie mam bladego pojęcia, kiedy to zostanie rozwiązane i czy zostanie rozwiązane. A powiedziałbym, że obawiam się innej kwestii. I to też czasami niektórzy naukowcy wskazują jako możliwe w cudzysłowie rozwiązanie kwestii P versus N P, a mianowicie, że problem straci na znaczeniu. Że będzie to problem, który jest intrygujący filozofów, ale okaże się, że mamy tak dobre problemy do rozwiązywania, czy tak dobre metody i algorytmy rozwiązujące problemy N P zupełne, te, te, które praktycznie potrzebujemy rozwiązać, że to przestanie być ważne, czy P jest równe N P. I to powiedziałbym, że to jest dla mnie taka bardziej, no może nie, nie przerażająca, bo jednak no nie budzę się w środku nocy myśląc, Jezu, a co jeśli oni nigdy nie udowodnią P versus N P? Ale byłoby to takie smutne. Chciałbym jednak, żeby, żeby na świecie iluś ludzi jednak cały czas o tym myślało.
Mhm. To jaki będzie następca tego problemu?
Ha! Być może kwantowe P versus kwantowe N P, ale to się okaże. Ale tak naprawdę, ale, ale, ale powiedziałbym, że to jest bardzo dobre pytanie i tak naprawdę nie wiem.
To będziemy czekać. Będziemy czekać na rozwój sytuacji. No i zobaczymy, co się wydarzy.
Na, na pewno coś ciekawego.
<laughs> Dobrze, to tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć naszą rozmowę. Ja jeszcze chcę się zapytać, poprosić jakieś słowa na zakończenie pana profesora.
Znaczy tradycyjnie to, to myślę, że to jest takie dziękuję i do widzenia. Ale oczywiście rozumiem, że nie, nie o to chodzi.
No, myślę, że tutaj chyba nikogo nie trzeba zachęcać do studiowania informatyki. Natomiast ja bym zachęcał do przemyślenia, czy, czy może jednak nie zostać przynajmniej na te studia doktoranckie. Bo spędzą Państwo w pracy następne czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat życia. Może warto poświęcić jeszcze kolejne pięć, żeby ta praca była w przyszłości ciekawsza.
Ja czuję się bardzo zmotywowani. Po efektach zobaczymy, <laughs> na ile słuchacze. Dziękujemy bardzo panu profesorowi za poświęcony czas. Drodzy słuchacze, jeżeli chcecie usłyszeć więcej o systemach wyborczych, zapraszamy do obejrzenia wykładu pana profesora Piotra Faliszewskiego na naszym kanale na YouTubie. Kontynuujcie przygodę z podcastami S F I. Serdecznie polecamy podcast z dziekanem Kluzą o pracy na uczelni w czasie pandemii. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.